Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Psy, Koty i my. Przed Państwem ekspert doktor Tomasz Nowak.
Dzień dobry, witam Państwa i pani redaktor Wioleta Łechtańska-Błaszczak.
Zaczynamy. Panie doktorze, jest ciepło, piękna pogoda, za chwilę koniec roku szkolnego, więc cieszymy się z, z tego, że będziemy mogli jechać na wakacje. A w związku z tym, że wszyscy mamy pupili, no to musimy się zastanowić, do tych wakacji przygotować, nie tylko myśleć o nas, o naszych dzieciach, ale też o nich. I tutaj pytanie, czy zabierać, czy nie zabierać. Oczywiście wszyscy teoretycznie wiedzą, że koty powinniśmy zostawić w domu i im zapewnić opiekę, ale z psem, no właśnie, w niektóre miejsca możemy te psy zabrać, w niektóre nie możemy. Jest to szeroki temat, więc może musimy sobie tak po kolei. Więc y, powiedzmy, że decydujemy się, żeby zabrać tego psa ze sobą. Wydaje nam się, że jest dobrze zsocjalizowany, grzeczny pies, więc, więc go zabieramy.
Mhm.
Czy y, miejsca, do których jeździmy, zazwyczaj, jak to się obserwuje, jak mówią tutaj osoby, które przychodzą też do kliniki, czy są otwarte i przyjazne pieskom?
Mhm. Rzeczywiście jest to dosyć obszerne zagadnienie i tak naprawdę z każdym tym opiekunem czy rodziną, która z takim pupilem chce wyjechać, jak już słusznie zauważyliśmy, wśród tych czworonogów jest taka tendencja, że kot raczej jest domatorem, mówiąc ogólnie, więc jego zostawiamy w mieszkaniu czy w domu i organizujemy mu opiekę na ten czas. On gorzej znosi różnego rodzaju no, zmiany otoczenia. Natomiast w przypadku psów, jeśli nie jest to podróż samolotem i y, możemy go wziąć do samochodu, wziąć y, w góry, nad morze, nad jezioro na okres kilku czy kilkunastu dni, to ten pies będzie jak najbardziej szczęśliwy. Oczywiście tylko warunki, jakie powinniśmy mu zapewnić w trakcie podróży, albo o nim też myśleć z wyprzedzeniem, żeby był przygotowany do tego wyjazdu i żeby Żadna niespodzianka nie spowodowała niestety, ale no, zmiany planów tych wakacyjnych, bądź też tego, że będą to raczej przykre wspomnienia. To już takie myślenie powinno być na dużo, na długo wcześniej i być może też rzeczywiście nasze uwagi będą mogły Państwu pomóc. Przede wszystkim decyzja o takim wyjeździe z psem będzie wynikała z tego, czy ten pies jest socjalizowany, czyli odrobiliśmy tę lekcję, aby wychodzić z nim w różne miejsca, budować relacje albo oceniać go w różnych relacjach, jakie on tworzy i przede wszystkim jakimi środkami transportu on też się czy to lubi poruszać, albo które akceptuje. No niektóre psy faktycznie są tak poukładane, że niezależnie jak długo jedziemy samochodem, to są w niebo wzięte, mogą jeździć pociągiem, mogą jeździć autobusem i to im wszystko pasuje. Nie, nie mają żadnego problemu jakby ze zmianą wybicia z takiego rytmu dobowego i, i, i dostosowują się do tych potrzeb takiej podróży. Natomiast sama przestrzeń, jaką powinniśmy przygotować w takim samochodzie, no, to jest czasami pierwsza bariera, którą nie wszyscy właściciele czy opiekunowie mogą pokonać. No bo jeżeli mamy małego pieska, do tego są transportery podróżne, tego miejsca nie potrzebujemy aż tak tyle, żeby z nim podróżować i to są zwykle też psy, które rzeczywiście częściej nam towarzyszą na co dzień, więc one są przyzwyczajone do tego, że gdzieś trzeba zaczekać, gdzieś trzeba wejść do restauracji, że spotykają się z innymi ludźmi, z innymi psami i, i nie ma z tym konfliktu. Natomiast psy ras średnich i dużych, bądź olbrzymich, no, potrzebują specjalnych warunków i samochodów, gdzie nie będzie to przestrzeń jakby wydzielona między jedną walizką a, a, a drugą, tylko gdzie będzie mógł ten pies swobodnie przez te kilka godzin po prostu położyć się, rozciągnąć łapy i gdzie również samo tempo podróży, jak i powiedzmy temperatura wewnątrz samochodu nie będzie wpływała i powodowała dyskomfortu, powiedzmy, gdzie mógłby się ten pies albo zagrzać, albo nawet przy otwieranych oknach, no hałas, który powoduje szum powietrza i też być może zapalenie spojówek, zapalenie uszu, przewianie, no, nie skończy się oczywiście dobrze, więc czasami to już jest taki, taki próg pierwszy związany z wynajmem samochodów, co też nie jest łatwe, ponieważ nie każde wypożyczalnie godzą się na to, żeby czworonóg mógł podróżować.
Samochodów.
No i kwestia tego, czy ten rzeczywiście pies zniesie kilka bądź kilkanaście godzin podróży, no bo są i pomysły, żeby jechać do basenu Morza Śródziemnego i tam w wyższych temperaturach, no też trzeba tego psa wcześniej ocenić, czy rzeczywiście będą to dla niego udane wakacje.
No i spytać przede wszystkim właśnie, czy tego psa możemy zabrać, bo takie pytanie może spowodować sporą barierę. Dojeżdżamy na miejsce, a pan nam mówi, no niestety, ale nikt nas o to nie pytał.
No.
Natomiast wydaje się, że coraz więcej chyba tych miejsc rzeczywiście się tworzy, bo nawet jak wpiszemy w internecie zapytanie właśnie wakacje z psem, to wyskakuje nam mnóstwo takich miejsc.
Mhm.
Zapraszamy, specjalne miejsca, które nawet właśnie dla nich są przeznaczone. To bardzo fajne.
To prawda, to już sobie jakby wyobrażamy, że nie ma takiej sytuacji zaskoczenia, że pies nie może wejść do hotelu czy do pensjonatu na kwaterę, bo myślę, że nie ma aż tylu beztroskich osób, które by poszły na taki żywioł. To zwykle są uzgadniane kwestie i często związane też z takim pobytem psa dodatkowo opłaty. Natomiast samo przygotowanie się do tej podróży to nie jest tylko kwestia transportu, ale też i bezpieczeństwa tego zwierzęcia yy, yy, własnego, jak i stworzenia bezpieczeństwa otoczenia, w którym to, yy, to zwierzę przebywa.
Obroże, szczepienia.
Obroże, szczepienia, odpowiednie smycze, uprzęże, powiedzmy akcesoria pielęgnacyjne.
I kaganiec dobrze wziąć chyba, prawda? Bo
Jeżeli jest taki wymóg i faktycznie jest to rasa, która powinna być w kagańcu albo u której ten kaganiec możemy założyć i nie wpłynie to też na, na powiedzmy komfort oddechowy, to owszem tak. Natomiast my częściej przed taką podróżą przygotowujemy te rodziny na różnego rodzaju sytuacje związane z profilaktyką, czyli to zwierzę musi być bezwzględnie odrobaczone przed wyjazdem, yy, powinno mieć sprawdzony yy, profil szczepień i uzupełniony, uzupełnioną tę profilaktykę o szczepienia, które mogłyby być konieczne w tych miejscach, do których rzeczywiście ta rodzina jedzie na, na wakacje. Myślę o chorobach endemicznych, myślę o jakichś, powiedzmy, pasożytach czy, czy jednostkach chorobowych, które nie są obecne tutaj albo tak manifestowane jak w tych, pod tymi nowymi adresami. Więc też się orientujemy, w której części Polski albo w której części Europy, w jakich lokalizacjach i na co trzeba szczególno, szczególnie zwrócić uwagę. Powinien oczywiście przy wyjazdach zagranicznych być paszport. No i dobrze też się przygotować, żeby mieć apteczkę, którą komponujemy w rozmowie takiej i konsultacji lekarsko-weterynaryjnej, zależnie od tego, jaki rodzaj aktywności i w jakim otoczeniu będzie to zwierzę przebywało. Troszeczkę inne preparaty, inne, powiedzmy, materiały składają się na apteczkę nadmorską, inne na górską, no jeszcze inne, powiedzmy, na taką czysto miejską, jeśli ktoś chce jeździć z psem i zwiedzać duże, duże aglomeracje, tam też troszeczkę inaczej to może wyglądać. Plus to, żeby mieć no, jakąś listę, zaasekurować się, gromadząc adresy gabinetów weterynaryjnych czy lecznic weterynaryjnych, gdzie w razie potrzeby będzie można szybko e, otrzymać odpowiednią pomoc, ponieważ różnego rodzaju wypadków, skaleczeń, urazów, właśnie niestrawności, stanów takich nieprzewidzianych, z którymi łatwiej radzimy sobie na miejscu, no, te mogą się też zdarzyć na wyjeździe, a już na wyjeździe mając tryb wakacyjny albo potrzeby powiedzmy kilku członków rodziny, jeszcze z jakimś harmonogramem zwiedzania i z rezerwacjami i z niewiadomą, co z tym psem, gdzie pojechać i kto się ma nim opiekować, no to bywa rzeczywiście czasami bardzo dużym utrudnieniem albo nawet i całkowitą, taką powiem, dewastacją tych wakacji.
No właśnie, tutaj taka też prozaiczna rzecz, o czym warto, warto powiedzieć, to te woreczki też na psie odchody warto zawsze zabrać.
A to mamy na co dzień, więc wyjeżdżamy też z nimi, no to się nie zmienia.
Dokładnie.
Nie?
No właśnie, jak już się nam napiętrzą te problemy i dojdziemy do wniosku, że nie bierzemy jednak psa, no to jak najlepiej właśnie do tej sprawy podejść. Można sobie zobaczyć też wcześniejszy odcinek z psów, kotów i nas. Odnośnie właśnie psich hoteli. Bardzo ciekawe miejsca też są tutaj pod Poznaniem, no, którym można rzeczywiście zaufać, no bo pies na te kilka, kilkanaście dni może tam ze spokojem pozostać.
Przyznam szczerze też jako opiekun psa, że nieraz jest to ta trudniejsza decyzja, jeśli się nie zabiera psa, bądź nie można go zabrać, gdzie go zostawić, niż sam kierunek wyjazdu, prawda? I to, co będziemy na miejscu robili. Natomiast y, faktycznie, jak jest duża oferta turystyczna, gdzie można z tym, z tym zwierzęciem pojechać, to też coraz więcej mamy takich, y, powiedzmy, osób albo, albo miejsc, gdzie można tego zwierzaka zostawić. I może to funkcjonować na zasadzie hotelu oczywiście dla psów, o czym szeroko mówiliśmy, albo opiekunów już takich indywidualnych, którzy zabierają na, na ten czas wyjazdu do siebie, do domu takiego psa, bo raczej przy dłuższym wyjeździe nie będzie korzystna dla zwierzęcia ta forma jak dog-sitter, czyli osoba, która wyprowadza tylko na spacer, która pojawia się powiedzmy dwa, trzy razy dziennie na, na wyprowadzenie i na nakarmienie, ponieważ separacja takiego zwierzęcia od człowieka będzie dla niego bardzo niekorzystna, będzie bolesna.
Bolesna.
Nie?
Można się oczywiście z rodziną też dogadać, tak? To taka też oczywista rzecz, o czym warto też um, powiedzieć i po prostu tego swojego pieska gdzieś zostawić u, u nie wiem, rodziców, cioci czy, czy, czy kogoś właśnie tutaj z rodziny.
Jak najbardziej. Mhm.
Ale ten dogsitter, super, że pan doktor o nim y, wspomniał i tak naprawdę funkcjonuje u nas na osiedlach. Często osoby, zwłaszcza młode, właśnie ogłaszają się, że mogą te pieski na co dzień też wyprowadzać osobom starszym, więc może właśnie z taką osobą też warto by było się dogadać tutaj no, na wakacje.
Jak najbardziej. To może funkcjonować w wakacje, ale też i przez cały rok, no bo z racji naszego trybu pracy, aktywności i no, wczesnego wyjścia i późnego powrotu do domu, to taki dog-sitter może nas uratować w pewnych sytuacjach, a jeszcze osoba, która jeździ w delegację i, i ma no, po prostu okresowy problem co z tym pupilem zrobić, to często korzysta z takiej pomocy. Jak też i obserwuję, że są takie inicjatywy tworzenia tak zwanych psich przedszkoli, czyli po prostu przyprowadza się takiego psiaka rano, odbiera go późnym popołudniem i on w tym psim przedszkolu jest też zaopiekowany i my jesteśmy spokojni, możemy realizować swoje, swoje obowiązki.
A może są też i cat sitterzy na przykład, to by trzeba było poszukać i znaleźć, bo
To musi być też ktoś taki, kto nie tylko nakarmi, ale i potrafi wygłaskać, zabawić oczywiście i, i trochę tego czasu poświęcić tym zwierzętom, bo one naprawdę no, nie mają tylko potrzeb fizjologicznych, są jeszcze te potrzeby, nazwijmy to mentalne, tak, duchowe, takie po prostu wynikające z kontaktu, z relacji między zwierzęciem a, a człowiekiem.
zabawić. Panie doktorze, ja myślę, że warto w tym miejscu wszystkim po prostu życzyć przyjemnych, spokojnych wakacji, takich właśnie, żeby nie martwić się takimi przyziemnymi rzeczami. Dobrze się wystarczy zorganizować i, i można odpoczywać.
Życzymy Państwu na całe wakacje przyjemnych wyjazdów, bezpiecznych powrotów i fantastycznych wspomnień z tych podróży.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.